Okej, witajcie, jestem Zirael, to jest kolejny odcinek z Batman Arkham Asylum. A zdecydowałem, że nie będę na razie grał w FIFA, znaczy zdecydowałem, nie chce mi się po prostu na razie grać w FIFA. Zdecydowałem, że przyspieszę te serie, które mam do tej pory i... Czemu znowu mam biec tu? Przecież ja stąd wyszedłem już. Nieważne. I jako, że chcę to przyspieszyć tutaj wszystko, chcę skończyć tę serię. Nie, znaczy, tę serię. Najbardziej mi zależy na skończeniu Batmana, to chyba jest oczywiste. Nie wiem, jakie tam jeszcze serie są. Wypadałoby trochę Traina dograć, ale nie ma czasu. I jeszcze był ten. Jeszcze był Lord of the Rings chyba też nie ma czasu. Ale chodzi o to, że nie chce mi się na razie grać w FIFA. A po wyjściu Watch Dogs ruszamy zdecydowanie z multikiem z Watch Dogs. A później po wyjściu... O, moment, tylko... To. Po wyjściu... Hop. No, jak to się nazywa? A, GTA 5, tak. Po wyjściu GTA 5 ruszamy z multikiem z GTA 5, tak. Elegancki duet na pewno będzie u Hogatego, u mnie będzie może coś innego. A nawet na pewno coś innego, myślę. Kurde, może ścinać w ogóle grę, bo właśnie się dowiedziałem, że... Zorientowałem się, że nie przyspieszyłem. Zamknij się. A, że nie przyspieszyłem sobie, znaczy nie zwiększyłem sobie obrotów wentylatora, więc może być śmiesznie, no ale trudno. Trzeba to będzie naprawić jak najszybciej. Tak, właściwie chciałem wam powiedzieć, że odnośnie tego konkursu, o którym mówiłem od jakiegoś czasu, wystartuje on może nie 1 czerwca, bo nie wiem, jak mi się uda to wszystko zaplanować z nagrywaniem, ale na początku czerwca, to na pewno. 1 czerwca jestem w Warszawie, więc... O, cześć. A jeden jest uzbrojony, tak? No, no jego, no dobrze, ale jego. Jego. Dobrze. Teraz jego. Dobra. To mnie tam średnio obchodzi. Dopóki nie mają broni... O, ten z czym idzie? Czy on miał cegłówkę? Dobra, nieważne. Ważne, że już jej nie ma i mogę go wykończyć. Dobra.
Wow! Tego się nie spodziewałem. I... Oj, oberwałem. Dobra, teraz tego. I teraz tak. Ten konkurs jeszcze nie jeszcze jakie będą nagrody. Na razie może coś tam wystartuje. Znaczy może już wkrótce się coś okaże, bo nie wiem.
I take it you felt that. The plants are going crazy. I'm getting seismic spikes in all locations.
No mów tam, mów tam.
It's not good.
A ja pomyślę, żeby się odezwać do kogoś, kto by mógł mi ewentualnie pomóc z takimi sprawami.
It's okay. I've got the mold samples. I'm heading to the Batcave to mix up the antidote.
Good. I'd tell you to hurry, but I'm sure you know what you're doing. Contact me in the cave if you need anything.
Okej, ja tam chciałem się tam dostać, o. Dzięki. Tak.
So, you found it at last. What have you been doing with your time?
Czy mam w dół skoczyć? Nie. Zdecydowanie nie miałem skoczyć w dół. Ale skoczyłem, no i co? I <laughs> nic się nie stało, tak. No, także może uda mi się coś załatwić takiego. Zaraz, zaraz, bo tam jeszcze jeden korytarz chyba. Uda mi się załatwić może jakieś ciekawsze gry dla was niż taniochy, znaczy taniochy, dobra. Okazje z Humble Bundle. Tam coś było. A tymczasem... Tu jednak nic nie ma. A tymczasem, no... Myślę nad tymi zagadkami, myślę nad tymi tekstami i co tam mogę wam rzucić. I co... Pop. Gdzie jestem? A, dobra. Gdzie ja idę w ogóle? Bo chyba nie idę w tą stronę. No właśnie, nie idę w tą stronę, więc wracamy, panowie, wracamy. Znaczy, właściwie wracamy, panie człowieku, nietoperzu. Panie człowieku w ogóle brzmi tak dziwnie. Człowieku nietoperzu, wracamy do naszej jaskini magicznej. No, a ja tam coś próbuję... Znaczy, no właściwie trzeci raz to chyba będę mówił. Nieważne. Mech, czy ja tu mam gdzieś iść? A tam było to przejście, nie? Tak, tam było. No, w każdym razie. Na razie będziecie musieli się zadowolić tymi grami, tymi nagrodami, które wam zaoferuję. Może będzie coś takiego jak na przykład PaySafe Card.
Scan and open.
O! Na przykład PaySafe Card, bo myślę, że to się każdemu przyda. A tymczasem, no, startujemy, wystartowaliśmy właściwie już z Maxem Payne'em, z serią z Maxa Payne'a wystartujemy jeszcze wkrótce, chociaż nie, może nie będziemy na razie startować z Tomb Raiderem, chyba że chcecie bardzo.
How close are you to making the cure?
A tymczasem się uciszę na chwilę.
Close. It's been more difficult than I expected.
The process is slow, difficult, and doesn't produce much antidote.
And the good news?
The chemical will definitely stop Ivy. It may also reverse the Titan transformation. I need to run some more tests to be sure. I've set the computer to create more, but I need to get out of here and find Ivy.
Thank God. Her plants have reached the Gotham River. Batman! Bruce, are you all right?
Okej, co się dzieje? Bo mam wrażenie, że Ivy go znalazła.
I'm fine.
O, krew. Tak, krew leci. Się dzieje. Ten coś zbiera. O kurde. O kurde. Co on składa, bo ja się boję. Dobra. Co to jest? Weźcie mi powiedzcie, co to jest teraz. Ultra pazur. Umożliwia zawalenie osłabionych ścian, jeżeli są zbyt daleko, by możliwe było użycie wybuchowego żelu. To się przyda. Ultra pazur. No takie w ogóle na szybko sobie to poskładał. Dobra. Którędy mam iść? Tu mogę iść na dół, tylko... Dobra, już wiem, co mam zrobić. Gdzie jest ultra pazur? O! Wow, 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 wow. I spacja! No! I teraz tak. Jeszcze... Wziąłbym tam jeszcze chyba... Okej. Dobra. Może starczy. I jeszcze chciałem powiedzieć, że od 30 maja do 1 czerwca bodajże, jakoś tak, albo 31 maja, jeszcze nie wiemy do końca, będę w Warszawie. Także jeżeli, razem z Hogatym zresztą, na evencie zwanym Pixel Heaven, więc, który tam gdzieś na Sol, nie wiem gdzie on ma miejsce, wygooglujcie sobie, albo wrzucę wam linka do Pixel Heaven w opisie. Także jeżeli chcecie tam wpaść, będziemy my, będzie w ogóle redakcja Indie World, od prawie cała, no tak powiedzmy w 3/4, to możecie wpaść śmiało. Będzie na pewno dużo fajnych konkursów. Tymczasem gdzie ja mam iść? Konkursów, kontentu. Też, bo tam są fajne rzeczy ogólnie. Indyki to jest całkiem fajna sprawa, tyle wam powiem. Uciekaj. Nie wiem, gdzie ucieknę. Bo to właśnie to jest to. Pixel Heaven, czyli event głównie o grach niezależnych. No właściwie tylko i wyłącznie o grach niezależnych. Ale grach niezależnych, które jednak są Nie są takimi bylakimi grami, tylko są, no, dość znane, a jeżeli nie znane, to będą znane, tak? O to chodzi. Oczywiście tam, no, kurde, nie wiem, gdzie mam iść. Na wykładach można się na wykładach, na panelach można się będzie dowiedzieć wielu ciekawostek odnośnie programowania gier, tak dalej i jak to wszystko działa. Dobra, tymczasem gdzie ja mogę iść? Bo ja naprawdę nie wiem, gdzie mam iść. Tam bym poszedł, ale to mi nic nie da pewnie, nie? Czy tam był jakiś... Tak, tam coś jest, patrzcie tam. No, gdzie ty, co ty, gdzie? No, mech. Nie tam chciałem to w ogóle zrobić. Ale nie wyszło. I spadłem tam. Dobra. Czuję się trochę taki, nie wiem. Jakbym bardzo chaotycznie mówił. Nie wiem, czy w ogóle coś rozumiecie z tego, co mówię. Mam nadzieję, że tak, tam. Tam bym chciał dolecieć. Mam nadzieję, że coś ogarniacie. Uwaga, czy mi się uda, czy uda się i... Fuck. Zdecydowanie się nie udało. No trudno, no nie wiem. Nie wiem, co mogę zrobić. I jak się tam dostać i czemu nie mogę użyć wyrzutni liny, która byłaby tu bardzo, ale to... Bardzo przydatna. Okej, zaczął mi telefon wibrować. Prawdopodobnie... O, tak, tak myślałem. Tak myślałem, że to o to chodzi. Dobra, gdzie by tu wskoczyć? Czy to drzewo mi jakoś pomoże? A tam mogę skoczyć. No kurde, nie mam wizji. Tam bym najchętniej, tam bym się oparł, później stamtąd skoczył tam i tam i tam, przeszedł i tam i tam, no. Możemy spróbować. Znaczy... To fuck, nie uda się. A, pazur! Dalej, dalej, pazur gadżeta. No właśnie. Nie. Zdecydowanie nie tym razem. Co ja mogę zrobić? Dobra. Pomyślmy trochę na trzeźwo, co w tym momencie może nie być dość dobrym rozwiązaniem. Może nie do końca wyjść, o, tak powiem. O, a tymczasem gdzie tu mogę w ogóle wyjść? Tam jest... Co ja mam? Puszczę sobie bataranga i Ten chciałem, o. Polecimy sobie batarangiem. I fajnie by było.
No właśnie. Dostać się tam, prawda? Tam, kurde. Najlepiej będzie, o, tam bym się chciał dostać, a później tam przejść i tam, bo chyba tam w ogóle mam dojść. Roślinny bluszcz przed zniszczeniem wyspy powstrzymaj, okej, i mam. Okej, czyli tu mi powie, że mam iść tu, potem tu przejść. I tu? Czy tu? Dobra, aha. Nic mi nie mówi. To mi pokazuje po prostu teren, tak? Fuck you, game, fuck you. Może mi się uda tam dolecieć. Zobaczymy. Nie, nie uda się. Już to widzę, że się nie uda. A, tam też by się nie udało. A bo tu jest jakaś śmieszna tylko. Wow, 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 wow. Czy ja właśnie stałem na krawędzi jakiejś tam jaskini? Czy tam czegoś? No nie wiem, kurde, nie wiem naprawdę, jak się mam gdziekolwiek dostać. Popróbujemy jeszcze. Ale no ja nic nie obiecuję, tak? Termik gra w Counter-Strike. Okej. Dobra, nie wiem. No, weźcie mi ten coś powiedzcie. A, czy jest tu coś takiego, co się nazywa Wayne Tech? To nie, znaczy co jest w Wayne Techu w ogóle? Kombinacja, a to są te śmieszne rzeczy, to są te śmieszne rzeczy, życiorysy postaci, to mnie nie interesuje. Dobra, poklikajmy sobie randomowe przyciski. Może nie tak randomowe. To jest tryb detektywa, który mógłby mi w tym właśnie sobie w ogóle w jakiś sposób odwróciłem sobie oś. W sensie... O! Nie. O! Co to było? Czy to jest uderzenie? O, dobra. Bo teraz z ciekawych rzeczy. Mam odwróconą oś myszy. Tam nie chwyci. Tam też nie. Dobra, ja to muszę w opcjach zmienić. No czemu nic? Nie, no nie jest. Czemu wrażenie, że jest O, już nie jest. O, właśnie. Okej, dobra, gdzie ja mogę iść? Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Serio nie trafił. Okej. Ale przynajmniej wyszedłem na tej platformie śmiesznej. Dobra. Tu, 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 tu. O, duo, widzę duo w Dotę. Pozdrawiam tych dwóch panów. Tymczasem tam się nie dostanę. No tak. <laughs> Się odezwał człowiek internetów. Macie pozdrowienia od Hogatego, jak widzicie. A ja nic na to nie poradzę. Nie wyłączyłem Steama i pluję sobie teraz w brodę. Ale co z tego? Gdzie ja mam dolecieć? Okej. Tam nie dolecę. No, już kurde. Żeby nie powiedzieć gorzej. Mech, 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 mech. Czy ja tu wejdę? Dobra, co on próbował właśnie zrobić? <laughs> Bo się tak dziwnie wybił w górę. Chciałem po prostu wbiec po skałach. No, to będzie dość codzienny widok. A tak, teraz, no właśnie. Mniej ciekawa sprawa. Jeżeli chodzi o rozmowę z Hogatym, Rogue Legacy też jest spoko. Dobra. Gdzie ja mogę iść? Gdzie ja mogę iść? Nie wiem, gdzie ja mogę iść. Puszczę Bataranga. On mi wskaże drogę. A, odbił się. Dobra. Tam... Nie no, tam nie czuję tego w ogóle. Chociaż byłoby spoko. Dobra, spróbujemy teraz w tą stronę skoczyć. No i co się, kurde, nie chwy... Ej, tam jest jaskinia. Czemu on się nie zatrzymał na tej półce? Przecież tam było dość miejsca, żeby w ogóle Batman... Nietoperz się przykleił. Dobra, lecimy. No tam, właśnie tam. Tam minęliśmy jaskinię po lewej. A mech, nie wiem. Ja naprawdę tego nie widzę. Jakbym się skupił na tamtej cutscence, to by było coś. A może spróbujmy w ogóle zrobić uruchom ponownie. Nie, boję się uruchomić ponownie, szczerze mówiąc. Bo nie wiem, gdzie mnie wyrzuci. Jak mnie wrzuci do początku gry, to by było... Mech. <laughs> To by mi było po prostu szkoda tego wszystkiego. Nie wiem, czy bym kończył Batmana. Nie no, tam nie dolecę, przecież to widać. Ło. A jak nie ucieknę... Dobra, zobaczmy. Jak tutaj się fajnie umrze.
That loser didn't stand a chance!
I mean, look at me!
Zobaczymy, gdzie teraz nas wywali. Może coś ciekawego będzie. Ja bym chciał... O, jest jaskinia. Dobra, będzie jeszcze raz cutscenka. Tak. A, dobra, bo tu jest ultra pazur. Jest, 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 jest. Będzie cutscenka, może dowiem się, co mam zrobić w końcu. I opa. Dawno nie miałem takich problemów z grą. Szczerze mówiąc. Znaczy z Batmanem, bo w Sleeping Dogsach ostatnio też nie ogarnąłem, jak się hakuje kamery. Więc dobra. Jest cutscenka, dobra. Mam się dostać tu? Tu jest Riddler. Tu, tu, tu. Tam przeskoczyć, przejść i tam jest jaskinia. Czyli teoretycznie, ale tylko teoretycznie jestem w stanie tam dolecieć. Czy tam trzeba dobrze jakoś drogę zaplanować, czy po prostu można fajnie polecieć na wprost? Dobra, spójrzmy. Nie no, teoretycznie powinienem tam dolecieć na wprost. No, spróbujmy. Może się uda tym razem. No, serio! Już widzę, że się udało. Dobra. To było takie proste. A tymczasem wchodzimy na górę. Ja bym się tam chciał liną walnąć na wszelki wypadek. Jej! I teraz tu. Dobra, to było tak banalne, że ja po prostu w to nie wierzę. Tędy nie na pewno. Po prostu tędy trzeba wyjść. Nie. Mech, tam. Też można. I jeszcze wyżej poproszę. Dziękuję za windę. No i teraz tam. Dobra, to było takie proste, serio. Oho, wali się. Dobra, teraz zmieńmy może trochę na ultra... Znaczy trochę... Zmieńmy na ultra pazur. Tam są śmieszne roślinki, są wszędzie, wszędzie stalaktyty, stalagmity, stalagnaty. Nigdy nie wiem, które były które. Nie. Stalagnaty są te połączone. Stalaktyty wiszą, stalagmity stoją. To już wiemy wszystko. Doleć tam. Ej. Nietoper, to nie jest takie trudne. Mech. To jest trudne, jak widać, dla pana człowieka z czarnymi uszami. Także zróbmy sobie wyrzutnię liny. A, dobra. Nie zrobimy sobie wyrzutni liny, bo to działa tylko w jednej linii, jakby. Nie... Oj, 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 oj. Nie można tego zrobić po skosie. To jest z kolei głupie. Tam skocz. Skoczysz! No co za debil!
Chyba że tam na wprost po prostu mam iść. Nie no, bo tam nie ma gdzie iść przecież. Omiros gra w Counter-Strike'a. O tak. Tury, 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 tury. No, już myślałem, że doleci, ale nie, on się musi zatrzymywać na niewidzialnej ścianie. Mech, co to w ogóle jest za dzień faili dzisiaj? O, zobaczmy, bo ja nie wiem. Ej, czy ja... Tak, ja tu mam skoczyć najpierw. Serio. Nie wiem, czy to robi jakąś różnicę, że ja skoczę najpierw tam, czy... A, dobra, czyli tutaj nie mam skoczyć. Z ciekawych rzeczy... Okej, znowu... Z ciekawych rzeczy ja tam nie doskoczę tak po prostu, tylko muszę się śmiesznie... Co on robił? Śmiesznie teraz... O, tam się mogę przesunąć tą wyrzutnią linę. I teraz mogę tędy iść dopiero, to jest bez sensu. Tak bardzo liniowa gra, nie można iść na skróty. Aha. Coś z ciekawych rzeczy. Nie wiem, co mam zrobić. Czy ja mogę przejść po tym pniaku? Nie. A, tam jest przejście, dobra. To już wiem wszystko. O, przecież ja tu byłem. Czy ja naprawdę mam się teraz wrócić, wejść tam tymi drzwiami? To mi uderzy.
Batman, I've been running a simulation on the damage Ivy's plants will do if they reach Gotham.
Jeszcze raz. Tak. Okej.
They won't get that far. My antidote will stop them and Ivy.
I hope you're right. I'm here if you need me.
O, zniszcz zarodnie. Czy on właśnie rozwalił zarodnie jakichś roślinek takich, co zabijają pięścią.
Oracle, we've got another problem.
What now? Two-Face? Riddler? Some kind of giant Joker robot?
Unfortunately, nothing that simple. I'm at the main sewer junction, and it appears to be polluted with Titan. Why? What's he doing now?
I'll look into it.
Okej. Dobra. Niech oni sobie tam pogadali, a my tymczasem <laughs> kończymy failowy odcinek. Tak. Ja nie mam zamiaru tego dzisiaj ciągnąć dalej. Naprawdę jestem zmęczony Batmanem na chwilę obecną przez te faile wszystkie. A gdybym trochę pomyślał, poszlibyśmy dalej zapewne, ale wyszło tak, że nie pomyślałem i nie chciało mi się myśleć, więc jesteśmy ciągle może dwa kroki do przodu, może trzy. Anyway. Mam nadzieję, że odcinek mimo faili wam się podobał. Może byłem w stanie was jakoś zabawić tutaj czy coś. No i trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!